O, jesteśmy, Damian. Słuchaj, jest kwestia. Wszyscy uwielbiają skyblocki. My uwielbiamy skyblocki.
Czy to jest Skyblock?
Nie, to nie jest skyblock, ani trochę.
A.
Nie, to nie, to nie wygląda jak skyblock.
Czy, czy przepra, przepra, przepraszam, czy...
Nie, to nie jest... Nie, mm-mm, to wydawało ci się, to nie jest w żaden sposób skyblock, to...
Czy my możemy już dostać jakąś, nie wiem, jakiś tytuł...
to...
E...
Nie, to nie jest skyblock, to wcale nie jest do niego poradnik i te dwie czapki tu, nie, to i to, to, nie, to, to, to nie, to nie, to nie jest...
Le, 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 leć za tym, leć za tym. Le, nie mogę cię bić!
No i dobrze, w końcu.
Ale skamuwa.
E, dobra, będąc szczerym, totalnie, to...
No, ej, bo, ej, no bo pies mnie gryzie w stopę. Steve, przestań, to jest tu każu, kurde.
Ważne, że nie ja. To jest skyblock, ale zasada jest inna niż na normalnym skyblocku, ponieważ nie masz rozbudowywania się, tylko w tym przypadku i tak gramy znowu na bedrocku.
Aha.
Tak, zostawcie łapkę w górę, to nie będzie bedrocka na następny raz.
A wiecie, że on kłamie, nie?
Yy, jest taka opcja, że kłamie, jest taka opcja, bo nowy rok się zbliża i...
Jakby jesteście świadomi. Nowy rok, nowy ja. Dobra, to co my tu robimy, jak się nie rozbudowujemy?
Rząd kłamie, to i my kłamiemy. Potrzebujemy wydobywać, jak widzisz po prawo, mamy napisane cobblestone i musisz zrobić ten kilof i musimy wydobywać kobla.
Mhm.
Czym więcej kobla wydobędziemy, tym większy progres zrobimy. Ja, ja pozwolisz, wy, wykorzystam ten, ten pierwszy cobblestone. Nie dziękuję, bo ty go zebrałeś.
A.
Tego też ty zebrałeś.
Nie, ty go zebrał.
Ja nie mam.
Nie, bo ja go nie mam. W sensie on mi nie zostaje.
A, bo... O, to on znika. U, to tego się nie spodziewałem. To musisz zrobić osobno.
Ej, Krystianku, masz w skrzynce kilof jeszcze.
Nice, dziękuję.
E, ale Krystianku, ale to powiedz mi tak totalnie, totalnie szczerze, nie?
Mhm.
Bo kazałeś mi wejść do czerwonego, co nie, prawda?
No, żebyśmy byli razem.
O, ty, dostaliśmy wyspę.
Widzisz? No i odblokowaliśmy wyspę i teraz możemy na przykład dirta trochę zbić stąd, żeby sobie tam przejść. Ja wiem, że ty będziesz próbował tam skakać pewnie, ale no, to już jest inna kwestia.
Halo? O, tu jest cobblestoniarka i...
Ja jestem...
Czemu to jest kurczak, który jest... Co?
Kamienny kurczak! <gasps> Dobra, można go bić, to chyba zwykły kurczak.
Aha, ja tu zdobywam...
I możesz, teraz możesz kopać, tak. To prawda, ten...
No nie, no ty, czekaj, ukradł mi rogala tego, Seven Days, a czekaj, zaraz, zaraz.
Chłop, co się tam denerwuje. Czy to się też liczy? Nie, te cobblestone'y się nie liczyły, what the fuck? A ten się liczy? A ten... Aha, bo ja muszę go zebrać, on wtedy się liczy. Dobra, rozumiem, wystarczyło.
Ja wiem, ja wiem, Krystianku, ty ze mną się nigdy nie nudzisz.
Damianek, Damianek, chodzi o to, że musisz go złapać do ekwipunku, on dopiero wtedy się liczy.
Ale ja chcę se kilo zrobić.
Eee, no, to masz problem. Musisz zrobić żelazny.
Wiesz, że tam skrzynka jest na dole, nie?
Gdzie?
No pod tą wyspą.
A za wyspą też jest, widziałeś?
Nie.
Ło, sadzonka i kości i złoty kilo.
O! Złoty kilo!
Co prawda złoty kilof gówno nam daje w tym przypadku. Czy złotym kilofem można żelazo wykopywać?
A nie... No właśnie nie jestem pewien.
Ja też nie jestem pewien właśnie. Chwila, skoro poszliśmy w tą, to rozumiem, że dalej będzie się rozbudowywało w tą. No dobra, to poczekajmy na kolejną wyspę. Jesteś w stanie...
Masz, farmerze.
Co? Co mi dałeś? Motykę? U, złoty miecz! Nice!
A, złoty miecz, cztery obrażeń.
Kurde. Prawdziwy kozak!
O!
Ja, ja też wykopuję, żebyśmy mogli coś dalej zrobić. W sensie liczę na to, że będziemy mogli coś dalej zrobić, nie?
A to jest kamuwa.
O, nowa wyspa!
O, nowa wyspa! O!
Tam jest! Nice! Dobra, czekaj, Damianku, ja cię prowadzę.
Czy to jest lodowa krowa?
<laughs> Jest lodowa krowa.
Nie mam pytań.
Dobra, skrzynkę możemy postawić jakoś tu. Teraz mogę zrobić tak, bo zawsze wszyscy krzyczą, żebym to tak robił, więc niech będzie. Damian, lodowa krowa! Tylko nie mam wiadra, żeby jej coś zrobić.
Lodowa krowa!
Co będzie?
L Wow!
O!
Tu jest jakaś opcja handlu chyba. Co będzie jak kliknę...
World Help Shop.
Co będzie jak kliknę blok? A może tu są jakieś...
Ty, tam na dole są roboty.
No ale czy on ma jakieś ceny? Cennik jakiś jest? Czy ja mogę sprzedawać na przykład za coś?
Tutaj jest sklep, Krystianek.
You can, you can sell specific items in exchange for cobblestone currency.
I tu o!
A, czyli możesz sprzedawać.
O!
A, czyli tak jak my teraz mamy, to mogę zobaczyć, ile na przykład kosztuje to, czy ja to mogę sprzedać tylko? Jak mam?
Nie, tu się kupuje.
Aha, żeby sprzedać. Nie, jak chcesz sprzedać, patrz, chodź, oddam ci i zaraz zobaczymy, patrz.
Nie, Krystian, tu się sprzedaje w tym czerwonym się...
A nie, tu jest, tu jest, tu jest każdy, patrz, jest dirt, nie? Stajesz na płytce, a jest napisane, ile, widzisz? dwadzieścia pięć C cobblestone'ów za osiem dirta.
Krystian, właśnie, właśnie kupiłem osiem dirta, gratulacje, bo tu się kupuje, a tam się sprzedaje.
A, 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 bo tu jest napisane, co możemy sprzedawać?
A!
Mięso, kamienny ziemniak? Okej, to jest co najmniej coś dziwnego.
Nie pytaj się mnie.
Możemy ciasto sprzedawać.
Cobblestone Crusher za tysiąc tych jest.
Co to jest Cobblestone Crusher? A tu nie ma nic.
Nie wiem.
Elytra za pięć tysięcy?
Fajnie byłoby piec pewnie kupić.
Piecyk, no, za sto C. Ty, a jak, a jak wrócić?
Tak, tak.
Warp po prostu?
No.
Wow. Nasza taka wyspa do handlu. Mamy drzewo, Damian.
Nice. To teraz je zetnij.
Tak. Mamy dwa drzewa, Damian. Teraz rozwalę.
A gdzie tą skrzynkę sprzedałeś?
Nie sprzedałem skrzynki, właśnie chcę ją schować na naszą główną wyspę.
A która to nasza główna wyspa?
Chyba ta do sprzedaży, bo wydaje mi się, że naokoło niej się będzie wszystko budowało, wiesz?
O nie, wywaliło mnie, o nie.
Dobra. Mam tu wszy-, czemu cię wywaliło?
A nie wiem, bo, bo Minecraft.
Dobra, idę zobaczyć w takim razie. Mówisz na shop. Dobra, jest stone za dwadzieścia pięć, brakuje nam jednego, Damian. Czekam, bo dołączasz, widzę.
Dobra, masz. O!
Mam osiem kamienia. Pytanie, czy tym zwykłym kamieniem mogę craftować tak naprawdę. No co, odblokować chyba nową wyspę, tak? Czy nie?
Nie, no, nową nagrodę.
Czym jest nowa nagroda?
Nie wiem, no był new reward.
Nowa nagroda?
Mo, może w sklepie coś się odblokowało.
Nie wiem jakby.
Nie, ty, mam kamienny kilof.
A, no to właśnie, o to chodzi. To teraz zobaczę, czy ja mogę craftować tak naprawdę z tego kamienia, kamienne narzędzia. Nie, ale zobacz, czy możesz, jak wykopiesz, to dostaniemy do... Jako, ale, ale zbierz, zbierz, czy...
A. A.
A, to po to kupiliśmy kamień, żeby... Co? Kupiliśmy po to kamień, żeby móc teraz go rozkopać? W ogóle bardzo mi się podoba, że ktoś stworzył tą mapę i jak kopiesz kobla, to od razu za nią jest obsydian. Więc tak naprawdę możesz sobie stanąć i trzymać w miejscu. I to jest bardzo wygodne.
Eee, tak.
Tak, mądrze.
Czy jeżeli będę kopał też z tobą, to będziemy szybciej to wydobywali w teorii?
Wydaje mi się, że nie.
Tak.
Może minimalnie. W sensie to jak to wygląda, że kopiemy tą samą ścianę w tym samym miejscu? W tym samym momencie, przepraszam.
Aha, o!
Nowa wyspa!
Nowa wyspa!
Gdzie?
Pierwszy ją widziałem. Tam.
Uuu, ładna.
Ej, bo mój pies jest dzisiaj jakiś nadaktywny, powiem ci.
Nadaktywny. Ty, to jest świnia!
Tak, bo...
I to taka ziemna.
Co? O, dirtowa? Ej, to nie zabijaj jej, bo ja kur...
Dirtowa.
bo kurczak już jeden zniknął, nie? Ej, ej, spróbuj nasiona zdobyć.
No nice. E, mogę spróbować. Tu nic. Bez szcz- O, mam jedno.
O, to czekaj, idę z...
Drugie. A nie, mam drugie. Nie spadło. Najsik. Mam trzy nasiona, kurde.
Dobra, pa, pa. O, cię pa...
No.
Świnia, wracaj.
O nie, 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 Damian, to, to jest, to jest ryzykowna operacja, że tak powiem. Ona ma kwiatki na głowie.
Ale spoko, da się, da, da się... E, ty są marchawki tu są.
No są i tam dalej też jeszcze są marchewki. Co tam chcesz?
No pa, pa, o, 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 o.
A, chcesz tu posiać?
Tak, o, tu jest żelazo w ogóle. Mnie bardziej ciekawi, dlaczego tu są teamy w sumie z jednej strony.
Może rywalizacja jakaś? Kto szybciej? Kto szybciej zrobi progres?
Hmm.
Kto szybciej odblokuje nową wyspę? O, new reward.
O, pies dostaliśmy!
Piecyk dostaliśmy, no! W sumie to dwa, bo ty też, tak? No i nice.
Tak.
Dobra, to zróbmy piec tu. Nie wiem, czy masz... Yy, że, a nie, ty masz żelazo. Żemlazo.
Żemlazo.
<laughs> Żemlazo.
Że, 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 żemlazo, żemlazo, żemlazo.
Żemlazo. Żemlazo to jak taki trochę francuski wojownik. Jan Don Żemlazo. Dobra, zaraz będziemy mieli sto.
Dobra, mamy osiem żelaza, słuchaj.
I co, chcesz wiaderko?
A ja nie wiem, co chcę. Chcę iść do sklepu.
Żeby było wygodne do sklepu. Chcesz wydać nasze, moje ciężko zarobione pieniądze.
No moje, moje, moje ciężko zarobione pieniądze, no.
Ech, Damian, ty nie masz ciężko zarobionych pieniędzy. Siema. Czy możemy kupić spawner? Nie, nie możemy kupić spawnera. Fuck. Bo jakbyśmy mieli...
Nie, to trzeba byłoby zrobić normalny mob grinder.
A bo to jest ore sheep, widziałeś? Owca od złoża.
Tak, tak. I ogólnie o, y, ją później się y, obcina i dostajemy surowce, z jakie, jakie ona dostanie na plecach, nie?
Co?
No.
Holy Jesus. A to potrzebujemy jedną przynajmniej, to jest czterysta, ty, to trochę jest.
No jest, no.
czterysta i trzeba byłoby mieć miejsce i nożyce. Czy jest jakiś szybszy sposób na kopanie kobla?
No to... To zapij.
A, no to trochę gorzej.
O, dostałem jajko i sikierę złotą i kamienny kilo w Krystianie. Na skrzynce znalazłem.
Za co? W jakiej skrzynce?
Na drzewie była.
A jajko jakie?
Zwykłe.
Co takie, ale ja, co to jest zwykłe jajko? Kurze? Jajko jakie?
Zwykłe.
Co takie, ale ja, co to jest zwykłe jajko? Kurze?
No takie, że mogę ci w mordę rzucić, no.
Aha, czyli może się kura wy, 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 jakby z tego zrespić?
No jak się nie będzie krępowała, to może, no.
A, okej.
Ale co, słuchaj, mam trzy. Któraś może nie będzie się krępowała.
Masz trzy w sensie...
I Q.
Okej. Eee,
Ej, Krystian, zebrałeś tą skrzynkę, która jest tam, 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 tam?
Jasne, właśnie idę po nią. Tylko musisz się do niej się do, dokopać.
A. To idź na tamtą wyspę i rozkop jednego kobla, no.
Dobudować.
I co, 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 co ty reprezentujesz swoim życiem, powiedz?
Z- zostawmy to bez komentarza, dobrze? A, nie mam kilofu, Damian. Nie wiem totalnie czemu. No nie, zabrałem rękę, nie, jak kichnąłem, to zabrałem rękę.
O, ty, trafiłem! Rzuciłem ci kilo w pajacu!
A, kilof jest, nice. Cztery nasiona i pochodnia. O, nowa wyspa!
To jest nowa nagroda. A, nowa wyspa, tam jest!
Co?
Bambus mamy!
No, no, mówiłem. Czemu kłamiesz, Damian?
Hurra!
Co jest?
Kurwa, wyszedł pod tą ja p***ole.
A, <laughs> widziałem, jak zapierdziela po schodkach. <laughs> Twoja konstrukcja jest nie do końca przemyślana i niektóre stworzenia są w stanie z niej uciec.
Nie wiedziałem, że ten kurczak może tak przejść. No bo zostawiłem na pół bloku miejsca, nie?
Piękny.
Bo tak chciałem designersko tu zrobić, nie?
No. A designersko, rozumiem.
Tak, ale, ale ten kurczak jakby był bardziej designerski. Siedzisz tu, kurde, gnoju.
Dobra, i teraz tak. Damian! Dawaj nożyce!
Są dwa. Są dwa kurczaki już.
Damian, dawaj nożyce.
No już, nie płacz tam. Co ty tu odwali, od Jani Pawliłeś, no?
O, tu też jest kurczak. To.
Ale już mamy dwa kurczaki. Nie potrzebujemy trzeciego.
Chodź, ale, ale tu mam owięckie. E, ty, mamy tu trzy kurczaki.
To po co wydawałem nasze pieniądze?
A, wydałeś nasze pieniądze. A, to, to fajnie, Damian, że wydałeś nasze pieniądze.
Nie. Ja załatwiłem po prostu drugiego kurczaka. Czy ty jesteś diamentowa? <gasps> Krystian, diament spadł.
No chyba se jaja ze mnie robisz teraz.
Eee, co?
A, ty tak już wymyśliłeś jej więzienie.
Czekaj, bo robię tak, żeby nie wypadło nic. Dobra. O, o, o. O!
Wow! Kobla nie dostałem, co prawda. Ale mamy diament. Jeszcze tylko takich osiem i możemy zarobić.
To czemu zarobić?
No bo zrobimy blok i możemy go sprzedać. No, ona chce ci buziaka dać.
Mhm.
To Esmeralda jest, ale nie nazywa się Godlewska.
Oj, o.
<laughs>
Słuchaj, bo teraz, ja nie, ja nie wiem, czy potrzebujesz tego jeziora, nie? Słuchaj, ja tu robię majestatyczną wioskę owiec.
Dobrze, zgadzam się. Nawet pomogę ci ją tworzyć. Możesz ją obciąć.
O!
Kolejny diament! Mam nadzieję, że nie spadł.
Hurra, to już dwa.
To już dwa z dziewięciu.
Nie.
Ło!
O!
O!
Można otworzyć!
A czemu trzcina teraz działa?
Nie wiem, ale niech tak rośnie.
A, okej. A mogę, a mogę więcej trzciny tu zasadzić, która będzie w ten sposób działać?
No to słuchaj.
Nie. A.
A, bo to są półpłytki. Zawsze to tak działało?
Nie wiem. Trzymaj, Damian, pa.
Owco, żryj!
Pa, jakie ładne zrobiłem.
Żryj! E, bo ta owca chyba się trochę stresuje.
Nie, po prostu sprawdza jakość trawy.
Godlewska, rusz dupę, no musimy być bogaci.
Zapomniałem, że ją tak nazwaliśmy.
To ty ją tak nazwałeś.
Nieprawda! Już ci mówię, ile w ogóle za blok diamentu. Za blok diamentu pięćset nam chcą dać.
Ile?
pięćset! A owca kosztuje czterysta. Możemy kupić sobie gravel, glinę, sadzonkę, piec albo piston. To wydaje mi się, że najlepiej jeszcze... Nie wiem, czym jest ten Cobble Crusher.
E, tam masz help, masz wytłumaczone.
Cobble Crusher. Produkuje cobblestone'a, niszcząc cobble, bloki cobblestone'a, ta, które są postawione na... A, czyli robisz na nim generator y, kobla.
A, i piston go pcha później. Albo nie.
Robisz na... Nie, możesz od razu zrobić, żeby tworzyło się na nim. I wtedy nie musisz kopać. O, w ogóle są krowy magmowe i lodowe. O! I ciach, instant. Dobra, mam kolejny.
No wiesz, czas...
Potem możemy sobie tu zrobić naprawdę, naprawdę piękną wysepkę.
Ale mamy osiem. Mm.
W sensie fajnie, ktoś wpada na te pomysły, kurde, i to jest fajnie realizować. Damian, dwie krowy mamy.
Jak to mamy krowy?
No krowy mamy, ty. Chodź, zobacz.
A one skąd tutaj?
Przychodzę, a to takie cudo, what the fuck.
Pa, ile mamy hajsu. Oj, nowa wyspa!
Ile mamy hajsu?
Dobra, teraz tylko żebym się nie walnął.
O!
To nie to, to nie to. Orship. Dobra, mam jedną.
Masz? To dawaj, idziemy, rozmnażamy.
Wracam. A jak wyspa wygląda? Ładna, ładna jakaś?
Jaka wyspa? Jest cobblestone'owy ten, cobblestone'owy creeper na niej, jest pustynna.
O tu, no nice. A myślisz, że jak wybucha, to zostawia kamień?
Nie podoba mi się. Nie wiem, możesz sprawdzić.
<laughs> Nie, na razie podziękuję, nie chcę testować. Nie, to jest też diament? Nie, to jest lapis. Damian, rozmnażaj.
O, ale jest ma duża?
To jest lapisówka.
Dobra.
Jaka wyjdzie? Jaka wyjdzie mała?
Kochajcie się.
To jest lapisówka chyba.
Yy, a lapisówka?
Tak mi się, tak mi się wydaje, że to lapisówka.
Chyba tak.
Ale mamy pięć lapisów.
O kur... a z bloki też się sprzedaje?
Tylko że, czekaj, oni... Oni co skupowali? Złoto? Nie, złoto emeraldy, czyli lapisówka taka trochę do dupy, bym powiedział. A jak wy będziecie chcieli więcej oczywiście takich wspaniałych odcinków i kontynuacji tego, to dajcie znać w sekcji komentarzy. My póki co dziękujemy serdecznie za oglądanko, trzymajcie się ciepło, no i cześć!
Nała.